Cześć, zapraszam Was na kolejną tygodniową prognozę. Jestem Mari, jestem astrologiem i w tym nagraniu przyjrzymy się, jak to tydzień temu, czego możemy się spodziewać w nadchodzących dniach, jaki jest układ planet, jak te energie będą się układać i czego możemy się po tym spodziewać, co nam to mówi o naszej rzeczywistości. A jesteśmy w takim ciekawym momencie, bo przypominam, że w ubiegłym tygodniu rozpoczęła się retrogradacja Merkurego. Mieliśmy też taki dziwny bardzo nów w Strzelcu, który był w bliskim towarzystwie Marsa. I nie wiem jak u Was, ale u mnie było bardzo <laughs> dziwnie w ubiegłym tygodniu. To był bardzo dziwny tydzień przepełniony wydarzeniami i emocjami, uczuciami, rozmowami, które zupełnie nie miały żadnego sensu. I miałam takie poczucie dość mocnego zagubienia w tym, co się dzieje. Nawet rozmowy z osobami, z którymi zazwyczaj bardzo dobrze się dogaduję, wychodziły jakoś niesamowicie cringe'owo i miałam poczucie, że nawet z moim partnerem te rozmowy wyglądają tak, jakbyśmy zupełnie odwrotnie odbierali swoje komunikaty. I starałam się oczywiście to wszystko odpuszczać i ze spokojem przyjmować wszystko, co się dzieje. Aczkolwiek trudno jest nie odczuwać emocji w momencie, kiedy ma się poczucie takiego dużego niezrozumienia, niejasności albo tego, że ktoś zupełnie nie rozumie, co mówimy. Oprócz tego miałam też masę przygód, na przykład prąd znikający i pojawiający się wielokrotnie nocą, włączający i wyłączający mi światła, osobę stukającą w szybę o 5 nad ranem, co było efektem jakiegoś problemu z firmą ochroniarską, więc bardzo dużo dziwnych rzeczy. Natomiast tak, cieszę się, że jesteśmy już w kolejnym tygodniu. Jeszcze przed nami 2 tygodnie retrogradacji Merkurego, które zahaczą nam o święta i dobra informacja jest taka, że ten tydzień, w którym jesteśmy, jest taki całkiem fajny. Mamy dużo naprawdę ciekawych, pozytywnych energii. Natomiast ten następny tydzień, ten świąteczny, jest mega, mega dziwny i mimo tego, że jest w nim dużo pięknych energii, to jest w nim dużo więcej dyskomfortu. I te problemy komunikacyjne, które możecie odczuwać teraz albo bardziej w ubiegłym tygodniu, w tym mogą być troszeczkę załagodzone. W przyszłym tygodniu myślę, że będą dużo bardziej intensywne, więc daję znać, flaguję, żeby brać poprawkę na to, że święta mogą być troszkę dziwne.
Ale to dopiero w przyszłym tygodniu. I w tym tygodniu mamy, tak jak wspomniałam, kilka ciekawych rzeczy. Mamy trygon Merkurego z Jowiszem dziś. To jest energia, która nas wspiera. Ona potęguje nasze umiejętności komunikacyjne. Co prawda jesteśmy w tym dziwnym momencie tej retrogradacji i kwadrantów Słońca z Neptunem, które zaburzają nam poczucie rzeczywistości i tego, co nią jest, a co nie jest. I nie wiem jak u Was, ale z tego, co rozmawiam z osobami w moim otoczeniu, czy na warsztatach, czy z klientami, wiele osób ma ostatnio niesamowicie intensywne i mocne sny i ta granica pomiędzy rzeczywistością a śnieniem jest bardzo cienka w ostatnim czasie i mam poczucie, że to właśnie te kwadranty Słońca i Neptuna troszeczkę nas tu wybijają z takiego gruntu. I ten trygon Merkurego z Jowiszem dzisiaj może nam troszeczkę pomóc, albo może to spotęgować. Natomiast co do takiej chronologii, to warto przypomnieć sobie, co się u Was działo 8 grudnia. Z kim rozmawialiście? Jakie wiadomości do Was przychodziły? Z kim byliście w kontakcie? Jakie wglądy, informacje pojawiały się w Waszym otoczeniu, w waszym polu, bo dziś może być ten dzień, który w jakimś sensie może być nawiązaniem do tamtych rozmów. I będziemy mieć jeszcze trzeci trygon Merkurego z Jowiszem w tym cyklu, w tym przejściu za kilka tygodni. I ta historia będzie mieć pewnie jeszcze kontynuację, więc przyglądamy się temu, co się działo 8 grudnia, co będzie się działo dzisiaj, bo to jeszcze nie jest koniec. Coś tutaj będzie nam się otwierać. Będziemy mieć też w tym tygodniu słońce przechodzące do Koziorożca, czyli przesilenie zimowe. Dlatego ten tydzień jest taki szczególnie ważny dla mnie zawsze w grudniu, to przesilenie zimowe i w ogóle przesilenie zarówno letnie i zimowe to są dla mnie chyba ważne takie momenty, chyba bardziej nawet je czuję niż równonoce, ale to przesilenie zimowe jest szczególnie istotne, bo jest o tym na tej naszej półkuli północnej, że dni zaczynają się od tego momentu robić coraz dłuższe. Mamy ten najkrótszy dzień, najdłuższą noc, ale od tego momentu idziemy już w kierunku jasności, światła, klarowności i ten ogień, który rozpalamy w okolicach przesilenia zimowego, on jest niesamowicie ważny, żeby przypominać sobie o tym życiu, o jego cykliczności, o przemijaniu, o tym, że wszystko, co się ma swój koniec i ma swój początek, więc zachęcam Was do celebrowania tego pięknego momentu, bo te celebracje związane z kalendarzem gregoriańskim czy z kalendarzem chrześcijańskim nie do końca są spięte z tym wszystkim, co się dzieje w naturze, w tych cyklach dużych, w których jesteśmy ogromną częścią. Stąd też myślę, że możemy być troszeczkę tacy oderwani od tej naturalnej cykliczności, w której nasi przodkowie żyli przez tysiące lat. Ten kalendarz gregoriański nas troszkę wytrąca i odbiera nam te nasze korzenie, w których wyrośliśmy, w których wyrastali nasi przodkowie. W tym roku to przesilenie jest o tyle wyjątkowe, że dokładnie w momencie przesilenia będziemy mieć koniunkcję Słońca z Merkurem, a te koniunkcje Słońca z Merkurem, czyli ten moment, kiedy Słońce i Księżyc, Słońce i Merkury spotkają się na tej samej linii, Merkury będzie przechodzić przez tarczę Słońca z naszej perspektywy. Nazywamy tym momentem, kiedy planeta przechodzi przez serce Słońca i uwypuklają się wszystkie jej funkcje, wszystkie jej możliwości. Stąd też ten 22 może być momentem wyjątkowej jasności i klarowności, bo może nam dać dużo takich wglądów. I myślę, że to jest fantastyczny czas, ten tydzień, na planowanie, ustawianie sobie celów, tylko nie takich celów, wiecie, materialnych. Wiadomo, jesteśmy w Koziorożcu, a sezonie takim, który jest bardzo o materii, bardzo o zasobach, bardzo o tym, żeby się zabezpieczyć, żeby zbudować zapasy na przyszłość i nie musieć się nimi potem martwić. Jest to w pewnym sensie jakiegoś rodzaju gromadzenie i dążenie do tego celu, którym jest przetrwanie, bo Koziorożec jest właśnie o tym, żeby przetrwać te najtrudniejsze miesiące. Musimy mieć zasoby i musimy być silni, musimy być wytrzymali. Więc ten sezon Koziorożca jest bardzo mocno o tym, ale każdemu z nas, niezależnie od tego, czy ma mocne, czy w ogóle żadne elementy archetypu Koziorożca gdzieś w swoim planie życiowym, każdemu z nas od czasu do czasu, kiedy ten sezon przychodzi, przydaje się to, żeby rozważyć, co nam się udało w tym roku, co nam się nie udało. I takie rzetelne sprawdzenie ze sobą, które rzeczy są dla nas sukcesami, które były porażkami, jak wyciągać z obu lekcje, wnioski na przyszłość po to, żeby w przyszłym roku mieć jeszcze lepsze efekty, jeszcze lepsze wyniki. I nie chodzi tutaj o słupki, o KPI, bardziej chodzi o jakość swojego życia. Jak bardzo podoba Ci się Twoje życie, co w nim lubisz najbardziej, co sprawia Ci przyjemność i satysfakcję, co sprawia, że żyjesz, skąd czerpiesz swoją życiową motywację, jak możesz czerpać jej więcej, co możesz jeszcze w swoim życiu poprawić, żeby dawać też wsparcie innym, w jaki sposób możesz zadbać o siebie jeszcze lepiej, bo Koziorożec też jest archetypicznie bardzo o tym, żeby pomagać, wspierać, być w służbie, w oddaniu innym i w takim niezmordowaniu nastawiony jest na to, żeby te zasoby zabezpieczały również wszystkich innych wkoło. Stąd jest tym takim Często przykładem lidera, który dba też o inne osoby. Więc myślę, że warto wykorzystać ten moment, szczególnie ten moment przesilenia, który będzie w piątek, na celebrację, ale też na podsumowania, na analizy i na stawianie sobie świadomych celów pomagających nam się rozwijać w kolejnych 12 miesiącach. Zanim się to wydarzy, będziemy jeszcze mieć ten taki dziwny moment opozycji między Wenus a Uranem, która może przynieść nam trochę zgrzytów związanych z relacjami. Jest w tym jakaś spontaniczność, kolejny raz brak możliwości porozumienia, jakaś trudność, jakaś walka pomiędzy skrajnościami i to może dotykać w jakiś sposób relacji. Więc jeżeli będziecie mieć w tym tygodniu kontynuację albo pojawienie się z takich zgrzytów komunikacyjnych, szczególnie w relacjach partnerskich, to jest to chwilowe takie, to powinno minąć. Będziemy mieć też sekstyl Merkurego z Saturnem, który teoretycznie powinien nam stabilizować to wszystko, więc mamy sporo wspierających energii i będziemy też mieć zaraz po przejściu Słońca do Koziorożca i po tym Kazimi, w którym spotka się z Merkurem, a przejście Merkurego z powrotem do Strzelca. I mam takie poczucie, że od tego momentu ta retrogradacja się zagęści, o ile do tej pory ona jest taka mocno taka niekomfortowa i chaotyczna, ale w jakiś taki dość ciekawy sposób. O tyle od 23 może się zrobić troszeczkę trudniej, bo tam w Strzelcu wciąż jest Mars i myślę, że te energie mogą przynieść nam troszeczkę dyskomfortu do czasu, aż Wenus tam zawita i troszeczkę jej załagodzi, ale to będzie dopiero 29 w przyszłym tygodniu. I na koniec tygodnia jeszcze będziemy mieć troszeczkę stabilizujący sekstyl Merkurego ze Słońcem, więc mamy dużo wspierających energii, bo mamy trygony, sekstyle, które nas tutaj ratują i ten moment Kazimi też jest pewnego rodzaju momentem jasności i klarowności. Więc warto ten tydzień łapać i wykorzystać go szczególnie właśnie na podsumowanie sobie tego, co w tym roku zagrało, a co nie. Jeżeli macie chęć, to zapraszam Was na nagranie moje i Julii dotyczące tego, co się astrologicznie wydarzyło w zeszłym roku, w mijającym roku, żebyście mogli sobie skorzystać też z takiej perspektywy astrologicznej i nałożyć to jakoś na oś czasu. Ja tymczasem przygotowuję się też do nagrania razem z Julią ponownie prognozy na przyszły rok. Wysłałam już do Was wszystkie prognozy roczne, indywidualne, natomiast jeżeli ktoś z Was jeszcze ma chęć na otrzymanie takiej prognozy, to zapraszam również serdecznie. Uwolniła mi się teraz pula przestrzeni i czasu, jak już wysłałam wszystkie zamówienia, więc z przyjemnością przygotuję dla Was kolejne prognozy i jestem do Waszej dyspozycji. Zapraszam Was też serdecznie na konsultacje do końca grudnia. Jest jeszcze zniżka 24% na wszystkie konsultacje, więc jeżeli będziecie chcieli z niej skorzystać, to można śmiało ją łapać. Podam Wam kod w opisie tego nagrania i zapraszam Was też na przyszłe kursy. Trzymajcie się ciepło, ściskam Was bardzo mocno, życzę Wam cudownego tygodnia, wspaniałych celebracji przesilenia zimowego. Niech będzie ogień u Was, niech płonie, niech rozgrzewa Wasze serca w ten zimowy tydzień i cudownego przygotowania do świąt. My obchodzimy wszyscy tutaj w naszym regionie, w większości kolektywnie Wigilię 24 grudnia, więc trzymajcie się ciepło, trzymajcie się mocno, dużo spokoju, dużo równowagi w tym całym chaosie, który nam się tutaj kroi i wspaniałych, wspaniałych świąt dla Was. Do usłyszenia w przyszłym tygodniu. Przyszłotygodniowa prognoza będzie troszeczkę wcześniej, będzie przed świętami, żebyście się mogli przygotować na przyszły tydzień, bo jest intensywny, będzie mieć mocną pełnię, ale będzie mieć też koniunkcję Marsa z Merkurem, więc będzie iskrząco. Myślę, że to będzie bardzo ciekawy tydzień, przyszły tydzień. Zdecydowanie warto zbierać w tym tygodniu energię na przyszły tydzień. Więc ta prognoza przyszłotygodniowa też będzie dzień wcześniej, żebyście mogli jakoś z niej skorzystać bardziej efektywnie. Trzymajcie się ciepło, ściskam Was bardzo mocno i cudownego tygodnia dla Was. Pa, pa!